Siemaneczko, witam na nowym odcinku. Słuchajcie, znajduję się dzisiaj w Skórzewie, Projekt Kebab. Część z Was może kojarzyć tą miejscówę, ponieważ na odcinku na kanale Remo Vloguje u Remika byliśmy już tutaj, próbowaliśmy kebaba i był sztosik, ale po więcej zapraszam Was do tamtego odcinka. Ja dzisiaj przyjechałem, bo dotarła do mnie informacja, że mają ciekawe mięso. Jest to tylko weekendowa akcja. Z tego co wiem, co jakiś czas zmieniają to menu na weekend. I dzisiaj, słuchajcie, co tu się czeka. Jeleń. Czajcie to, będę miał możliwość pierwszy raz w życiu zjeść jelenia. Lekko cykam. <laughs> To dziczyzna, co? Jeleń. A teraz wracając do adresu. Jestem w Projekt Kebab na ulicy Poznańskiej 62 w Skórzewie. Słuchajcie, idę. Nie ma co. Zobaczymy, co tutaj dostanę. Ja poproszę kebab z jeleniem, bo słyszałem, że dzisiaj takie coś macie. I poproszę go na talerzu. Z frytkami może być? Sosy, jakie macie sosy do wyboru?
Do tego jelenia mamy sos awokado gorgonzola na bazie jogurtu bałkańskiego.
Poproszę, niech będzie. I może tam, nie wiem, dodatkowo ostry. Słuchajcie, bo to wszystko przez to, że jest weekendowe. Tutaj Wam też wkleję. Mam menu przed sobą, tego weekendowego menu. I tak, mamy jelenia z tymiankiem, kolendrą i nutą whisky. O kurde, kolendrą. Mam nadzieję, że on nie jest w tym, zaraz się dowiem. Chyba że kolendra to takie te ziarenka tam do przyprawy. Jasna dupa. Ja dzisiaj wybrałem talerz, czyli taki talerzyk 42 zł. No to nie jest mało jak za talerz z kebabem, ale no trzeba mieć na uwadze, że jest to specyficzne mięso, bo jest to jeleń. Za chwilę dostanę, powiem co i jak i będziemy wiedzieć, czy to 42 zł to dobrze zainwestowane pieniądze. Słuchajcie, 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 słuchajcie. <laughs> Patrzcie. Ha, teraz będę pamiętał. Podano Jasiowi. Pierwszy test zapachu. Odkładam sosy. Pierwsza rzecz, której się strasznie bałem, nie widzę kolendry, natki kolendry na mięsie. Nie ma tego. Zapach troszkę inny niż takiego standardowego mięsa, ale ładny. Słuchajcie, patrzcie to. Widzicie? Mięsko. Kurczę, na razie samo mięso bez żadnej sosu, bez niczego, bo to jest tutaj najważniejsze. Pierwsze odczucie. Fajnie, że to mięso nie jest takie miękkie. Ja lubię, bo coś czuję, że gryziesz. Nie jest włókniste, nie jest takie żylaste i jakieś takie przerostów nie ma, żebyś musiał wypluć. Kurde, ale to jest do niczego niepodobne. W dobrym słowa znaczeniu.
Grubość, twardość mięsa podobna do tego, co jadłem w pierwszym odcinku u pana Turka. Bardzo podobna jakby konsystencja. O, tutaj to mogę połączyć. Smak? Chyba bym to porównał do wołowiny, ale z taką inną nutą. Czuć, że to jest inne mięso. Jest taki, kurde, no nie umiem wam określić tego, co ja tutaj wyczuwam. Kurde, co to jest? Pyszna sałatka. Po prostu w niebo w gębie. Ten chyba ser bałkański. Jak się takie sałatki dostaje do kebaba, to nic, tylko można się zakochać w warzywach. Nie no, pozycja jest mega ciekawa do odwiedzenia, ale nadal mam problem, żeby określić, jak to smakuje. No, ja bym to porównał do tego Turka. I chyba na tym bym musiał zakończyć opinię tego mięsa. Jest to po prostu bardzo podobne do wołowiny, ale z nutą takiego, nie wiem, lasu. Może podświadomość u mnie działa, że jest to dziczyzna i wyczuwam tutaj jakieś po prostu coś innego. Ciężko stwierdzić. Ale ma coś takiego to, że chcesz więcej. Jesz, jesz, jesz i jesz. Jesz. Ogólnie mają tutaj w ofercie kurczaka i wołowinę, ale też często jest dzik, dużo częściej niż jeleń. Wątpię, że byście teraz mieli okazję przyjechać na jelenia, bo jak ten odcinek wyjdzie, no to już ten weekend jeleniowy minął. Ale śledźcie Break Kebab i obserwujcie, co dodają, co będzie ciekawego, bo kurde, w Skórzewie robią tego kebaba i warto czekać na informacje o jakichś nowościach, specjalnych smakach, no i odwiedzać. Oj, jeszcze bułeczka. Głupia. A wiem, czego nie spróbowałem. Dobra, sosik. Bo tutaj pani mówiła, że jakiś sosik na bazie awokado i czegoś. O cholera. Takie trochę cacyki, ale takie jakieś coś pieczonego czuję w tym sosie. Takie trochę nachos, ser, ale to jest petarda sos. Czekajcie, to teraz z mięsem. Bez, nie, no nie chcę fryty. Teraz z samym mięsem, patrzcie to. Sos wygrał. Kurwa, sos wygrał. Słuchajcie, właśnie byłem dopytać, bo mi to mówili mi tutaj przy kasie, co to jest za sos, ale jest to gorgonzola, awokado i jakiś bałkański jogurt. Tak? Tak, bałkański jogurt. To ta gorgonzola tutaj robi taką robotę.
Biorę do chaty. <laughs> Bo nie zjem całego, ale jogurt to będzie wylizany do samego końcu, no koniuszka. Ogólnie ostrego to już tak bardziej bym nie musiał próbować, bo to nie ma sensu. Oj! Ostry jest ostry. Fajny, bo nie jest taki mocno koncentratowy, w sensie przecier pomidorowy. O! Dziękuję Wam bardzo za to, że dzisiaj spędziliście ten krótki czas ze mną. Kebab. Projekt Kebab. Uważam, że jest to genialna pozycja na mapie Skórzewa i naszych okolic. Wbijajcie, warto. Podano mi niesamowitego jelenia, ale jeszcze lepszy był sos. <laughs> Trzymajcie się, cześć.